Dam, dam, dam. Cześć, z tej strony Nitek. Dzisiaj witam was przy okazji Skulls of the Shogun Bonafide Edition. Bonafide Edition. Kojarzy mi się to raczej z jakimś bonerem, ale mniejsza z tym. Co to jest? Zaraz wam powiem. Już włączam kampanię. Trochę w nią pograłem, muszę powiedzieć, że bawię się przy tym całkiem nieźle, a już zaraz wam pokażę, na czym ta gra polega. Nie będę tutaj zagłębiał się w tą ostatnią misję, jaką mam odkrytą, ze względu na to, że jej po prostu nie znam, no i mam wrażenie, że mogłoby to wypaczyć przypadkiem gameplay. I wybiorę jakąś tutaj losową misję, którą już przeżyłem, może nie tę z samego początku, ze względu na to, że one były dość proste i dość mało jeszcze tam było możliwości rozgrywki, no to później już się atmosfera oczywiście zagęszcza i jest coraz gorzej, coraz trudniej. No i myślę, że taką jedną misją będziecie wiedzieli już po niej, o co chodzi. Jak widzicie, mapa jest dość rozległa, niestety nie wiem, nie orientowałem się w tym, ile ta gra ma misji do końca, no natomiast no, widzę, że tutaj tereny zmieniają się, otoczenie się zmienia. Otoczenie jest bardzo ładnie narysowane, jak widzicie jest to zrysowane, jest wszystko dwa D, więc no tutaj wodotrysków jakichś specjalnych nie ma, ale to w zupełności niczemu nie przeszkadza. Może nawet się okaże, że na przykład to jest tylko jeden świat i będzie jakiś drugi, aczkolwiek niekoniecznie. Niby to pokazuje, że grałem półtorej godziny, myślę, że jest to czas przekłamany ze względu na to, że dostawałem parę razy po dupie i chyba to się nie sumuje, ale dość gadania, zagrajmy. Nie wiem, co to jest za misja, nie pamiętam, jakoś jedenaście minut, sprawdzę to jak czasowo, no nie, dwadzieścia cztery minuty to za długo, jedenastominutówka jakaś, więc bardzo proszę. Skulls of the Shogun opowiada historię właśnie naszego tutaj głównego bossa. Zapomniałem, jak ma na, na imię, <laughs> więc historii wam nie będę za bardzo spoilował. Natomiast zobaczycie sam gameplay, to powinno wam wystarczyć. Teksty, które też tutaj widzicie, nasączone humorem, powinny was też zachęcić. Fajnie się to wszystko czyta, mowy nie ma, filmików jako takich też nie ma, a sama gra jest najzwyklejszą w świecie, najzwyklejszą, aczkolwiek zajebiście zrealizowaną strategią turową. To są nasze wojska, mamy ich akurat tutaj w tej misji, oprócz tego bossa naszego głównego, mamy ich trzy rodzaje. To jest póki co, bo tak naprawdę więcej wojska nam w tej grze dochodzi. To, co widzicie tutaj, te scrolle, to jest liczba rozkazów, jakie mamy, więc nawet jeżeli będziecie mieli jednostek, na przykład, no nie wiem, strzelmy na to dwadzieścia, no to i tak tylko pięć poruszycie. Prawdopodobnie tak samo jest też po stronie przeciwnika. Nie ma tutaj jakoś wyznaczonych heksów, więc no nie jest to mm, jak, jak w Heroesach na przykład, albo jak w Falloutie Tacticsie chyba też tak było, ogólnie w Falloutie tak starym było. A tutaj bardziej poruszamy się w tym okręgu, w którym możemy, który tutaj widzicie. Zatem przejdźmy do dzieła.
Kawaleria, kawaleria, no to widzicie, ma bardzo duży zasięg łażenia. Bardzo przydatne na, pod-, na walkę podjazdową. Podjeżdżacie, walicie delikwenta po głowie i uciekacie. Weźmy tutaj może, pójdźmy w tą stronę. Jak widzicie, no, gra nie ma, nie ma tutaj elementów żadnego budowania bazy, bardziej operujemy tym, co mamy, ale także dochodzą, im dalej w las oczywiście, tym dochodzą nowe funkcje, jak właśnie na przykład nawiedzanie pól ryżowych, co owocuje w to tym, że, no ryżem właściwie, o, tym, tym owocuje, tym, że będziemy mieli ryż, który wydamy na nowe jednostki, ale żeby te nowe jednostki na przykład zrespić, trzeba ewentualnie przejąć tutaj statuetkę tego lisa, dostajemy wtedy jednostkę leczniczą, ewentualnie źródełko, z którego to respimy jednostki, takie jak właśnie kawaleria, kolesie z katanami, czy też łucznicy. No ten szef, no to jest największy boss ze wszystkich, nie, wol-, nie może on zginąć, jeżeli on zginie, no to liczcie się z tym, że przywita was napis Game Over, będziecie oglądali go nawet dość często. To, co się teraz stało, to była właśnie walka. Walka, w której się akurat nie zagłębiałem, bo no, zapomniałem się z tej gadaniny. Natomiast no, to, co widzieliście też, co, co miało miejsce, wypchałem gościa z mapy do tej fioletowej wody. A i tak czasami można przeciwnika z zaskoczenia, z wykorzystaniem otoczenia rozłożyć. Czasami też można go wepchać na przykład na elementy otoczenia, takie jak na przykład te kolce, i to również odbiera mu więcej energii. Trochę tutaj zafarmimy tego ryżu, on jest potrzebny w tej misji, chociaż tak nie do końca. To, co mamy zrobić, nie wiem, czy przeczytaliście, to uciec przez most, ze względu na to, że jesteśmy ścigani, ponieważ wszyscy myślą, że udajemy generała i nie jesteśmy tym, za kogo się podajemy, ze względu na to, że jest też drugi koleś, który za nas się podaje. Trochę zagmatwana historia i tak jak mówiłem, jest humorem przesączona, zwłaszcza teksty, więc warto tutaj wszystko sobie dokładnie poczytać. O czym warto wspomnieć także, to to, że nasi podopieczni wstrząchają czaszki pokonanych. Taki, <laughs> taki miły gest na koniec. Jak widzicie, czaszka tutaj leży. Co to powoduje? Wrócimy do tego za chwilę. Na razie tutaj e, teraz zastanowię się, co tak naprawdę chciałem tutaj wykonać. Chyba zmasować jemu tą czachę, ale na razie przejmiemy to źródło, źródło naszych nowych jednostek i przejmiemy kolejne pole ryżu z tej strony, a tutaj przejmiemy właśnie to statuetkę lisa, która zaowocuje nową jednostką, jednostką, która będzie nas leczyć. Dobrze, został mi jeden rozkaz, jeden rozkaz dla naszego szefa, ale szefa, a nie no, ruszajmy tym szefem, zaraz będziecie wiedzieli, dlaczego podjąłem taką decyzję. Zaraz też powiemy sobie co nieco o walce. Tutaj widzicie, łucznik schował się w drzewkach bambusowych. Powoduje to, że on osiemdziesiąt procent szansy na unik strzały, czy też jakiegoś szlaga z naszej strony, więc warto korzystać sobie z takich osłon. No na razie widziałem tylko jedną i są to właśnie te, te drzewka. Oczywiście to, że widzicie całe pole widzenia, no nie ma znaczenia, znaczy, no nie ma znaczenia tak naprawdę, ponieważ jednostki zachowują się w ten sposób, iż jeżeli są te skały, nie mają możliwości strzału z łuku przez nie. Więc no jest tutaj też trochę umowności i tu jest przyczyna, pojawiła się, dla której uciekamy naszym szefem. A, trochę zawaliłem, że chyba tak późno, bo oni zaczynają się teraz ruszać. Chyba że jeszcze nie.
Nie, jeszcze nie, na szczęście jeszcze nie. Nasz szef ma już dwie katany, wcześniej miał jedno, co powoduje, że mamy możliwości uderzenia dwukrotnie. Na razie schowamy go w krzaki, żeby tutaj nic mu się nie stało, a kawalerią wciągniemy tą czachę. Czacha powoduje to, iż dodajemy, dodaje nam więcej energii. Te flagi, które widzicie cały czas przy bohaterach, symbolizują, ile energii mamy. Te białe paski to jest tak jakby jedno H P. No i widzicie tutaj H P... Kurde. <laughs> Nie da się na to najechać, więc musicie spojrzeć w prawy górny róg teraz. H P mamy osiem, więc pasków jest również osiem. Zjadając te czaszki dostajemy ich więcej, dostajemy też większą, no ta flaga się rozwija, a zjadając trzy zamieniamy tą, tego, tą jednostkę właściwie, która zjadła czachę w demona, który ma, charakteryzuje się tym, że tam mu bodajże staty rosną i ma możliwość wykonywania dwóch ruchów w jednej kolejce. Zastosujemy teraz wariant walki podjazdowej, aczkolwiek będzie dość mocno nieskuteczny ze względu na to, że faktycznie przeciwnik dochapał się też jednostki leczniczej. To nie jest jakby jedyny rodzaj misji, ponieważ ta kończy się w momencie, kiedy przejdziemy przez ten most. Inne misje no to polegają na wytuczeniu przeciwnika albo zabiciu wrażego generała. Natomiast no, jest to dość zróżnicowane również, więc bardzo fajnie, że nie tylko przytykamy się ze wszystkimi i lejemy ich, tylko i wyłącznie, no, że jest tutaj też jakieś urozmaicenie. Ja myślę, że mógłbym zaatakować tak naprawdę tą jednostkę leczniczą ze względu na to, że ona sama nie leczy się i musi, żeby wyleczyć tą jednostkę, trzeba mieć drugą taką samą, albo musi zjeść naszą czaszkę. Brzmi okrutnie, natomiast no jest tak w istocie. Jak widzicie, po kliknięciu na tą jednostkę pokazuje wam się tutaj przegląd statystyk. No w momencie, kiedy my uderzymy tego delikwenta, on straci, no nie mogę tutaj scrollować, więc musicie popatrzeć na te flagi. Na fioletowej widzicie dwa, dwie, dwa czarne kreski, więc tyle, dwie czarne kreski, więc tyle H P mu właśnie odbierzemy, a my oczywiście też stracimy niestety jedną, ze względu na to, że koleś nam odda. Żeby nam nie oddawał, tylko teraz nie pamiętam, jakoś tak nie mogę zakodować sobie. Potrzebujemy być bodajże dalej, ale nie, no nie wiem, jak to kurde jest uwarunkowane właśnie. Ten delikwent nam na przykład nie oddał, no bo jest w trakcie robienia kupy w pole ryżowe, więc on nam kataną nie machnie, natomiast no, on nam tutaj puchnie, ale no trzeba mu zadać ten cios ze względu na to, że będzie sprawiał tutaj dużo problemów. E, należy też uciekać od tych... Hmm, hmm, jak to się nazywało? Ostro krzewów, nie wiem, <laughs> strzelam, tumbleweed, nie, to tumbleweed też nie jest. No od tych krzewów trzeba też uciekać, bo w momencie, kiedy taki pan, jak już skończy robi kupę, e, macnie nas pałką, a w tym momencie e, uderzymy głową, czy tam, nie wiem, ręką, czymkolwiek, tyłkiem chociażby e, o te krzaki i to również nam zabiera energię. E, naszą jednostką leczniczą, no ona w ogóle ma też inne właściwości, ponieważ e, zjadając czaszki, e, jako jednostka lecznicza i magiczna właściwie, która operuje magią, zjadając czaszki zmieniają się też jej czary i tak może na przykład oczyścić, tak się to nazywa przynajmniej, oczyścić leżącą czaszkę naszą, czy też naszego przeciwnika, która sobie leży, i to zaowocuje, że nam ta czaszka trochę ryżu odda, więc jeżeli będziemy mieli problem z zasobami, warto wtedy te czaszki czyścić. Ja z tego nie korzystałem tak naprawdę, no jeszcze gra mnie do tego nie przycisnęła, ale wspomnieć o tym trzeba. Ponadto te czerwone kółka, które widzicie, powodują to, że postać nie jest odrzucana, czyli nie może się wtedy stać to, co stało się z tym delikwentem, który tutaj stał. Jeżeli będziecie mieli zadekowane tak jak tutaj na przykład te dwie postaci, albo te trzy trzymające się w kupie i jedna z nich dostanie w pałę, no to nie będzie możliwości zrzucenia ani cofnięcia jej właśnie do tyłu. <laughs> Cofnięcia jej do tyłu, <laughs> chciałem tego uniknąć, ale nie udało mi się. Nie będzie możliwości wrzucenia jej do fioletowej wody, ze względu na to, że one się trzymają razem i jest im bardzo dobrze i przesunąć się ich wtedy nie da. Także jak będziecie się poruszali, no to warto o tym pamiętać, zwłaszcza jeżeli stoicie na mostach albo przy krawędziach mapy, no bo jeżeli nie, to przeciwnik na pewno z tego skorzysta ze względu na to, że A I jest tutaj na porządnym poziomie i robi niezłe kuku. O, jak właśnie tutaj na przykład widzicie, siedzi w tym bambusie, to jest gra w ogóle na normalu, więc to nie jest tak, że tutaj wszyscy, wszystkich sobie pokonacie z palcem w pupie. Nie, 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 tak nie jest. O, zjadam tutaj naszym panem leczniczym czaszkę, dostałem właśnie nowy czar. Chcę tutaj przejąć to źródło ze względu na to, że stąd respią jednostki, aczkolwiek to jest tak naprawdę te, ta armia, ta część właśnie mojej armii, tych dwóch kolesi, jest tutaj e, wabikiem, ale widzę, że on tutaj nieskutecznym. No poprzednio jak grałem i przechodziłem tą misję, no to oni bardziej polecieli za mną niż za generałem. Ja o to właśnie chodziło, bo tym generałem starałem się po prostu uciec. Zlejemy tutaj tego kolesia, bo on nam tutaj wadzi. Myślę, że jeszcze przetrzymamy jedną rundę z takim paskiem energii, jaki mamy, a będziemy mieli mniej problemu z tym delikwentem. To oczywiście nie są wszystkie jednostki, jakie mamy. Jednostek jest więcej, ale tak jak wspomniałem, no dochodzą one i są, i są przypisywane no, w zależności od mapy. Widziałem też salamandry. Salamandry tutaj naparzają fireballami z paszczy, piją tam bardzo dobre rzeczy i żygają na inne postaci. Przywołują też bóstwa, które walczą właściwie automatycznie, bo tam widziałem, że nie ma nad nimi kontroli, więc z tymi bóstwami tam trzeba uważać, ale to jest temat w ogóle na inny filmik i na jakiś <laughs> chyba tutorial, bo no nie da się tutaj w luźnych gadkach pokazać wam, o co tak naprawdę chodzi z tymi bóstwami. No chodzi wam o to, żeby pokazać wam, jak ta gra mniej więcej wygląda. Jeżeli generalnie mieliście do czynienia z taką gierką, ona była na Game Boyu którymś. A widzicie, tu coraz więcej tej armii <laughs> tam zachodzi na plecy, więc trzeba się trochę streszczać. Damy tutaj radę. Generalnie jest problem, bo tutaj jest łucznik. Tego łucznika trzeba tam się pozbyć. No ale najpierw tutaj zróbmy czystki przy generale. Tutaj jest jedna jednostka. Ty tutaj zostań. Czekajcie. Dobra, mam tutaj kawalerię. Zdzielimy tego kolesia, więc już będzie po problemie, a generał się nażre czaszek, a co będzie dobrym rozwiązaniem. Okej. Oj. Czekajcie, bo sobie zoomowałem tutaj.
Grę można ogrywać na padzie, ze względu na jej dość bogatą historię w ogóle przyjścia na Windowsa siedem. Ona wcześniej była ekskluzywem dla Windowsa osiem, potem pojawiła się na Xbox Live, no i teraz po już jakimś tam cholernie długim czasie ta edycja wywołująca Bonera, <laughs> wywołująca Bonera wreszcie wyszła na komputery nasze ukochane osobiste, <laughs> telewizje osobiste. Czekajcie, bo kurde, coś tu namieszałem srogo. Idziemy tu przyjąć ten ryż. Będziemy najwyżej żygać jednostkami. Bywa. No i jest już teraz na platformie, że tak powiem, docelowej, na tą, która dziwnym trafem no, ominęło na początku, ponieważ była ta gra stricte ekskluzywem dla, tej, dla tego Windowsa osiem. No ale ta historia jest dość bogata, nie chcę mi się jej tutaj przytaczać, bo nie po to tu jesteśmy. Nie jesteśmy tutaj po to. <laughs> Dobra, widzę, że mnie tutaj srogo ścigają. Jak widzicie, presja jest dość spora. Nie wiem, jak tak naprawdę <laughs> uwinąłem się wtedy w siedem minut. Wydaje mi się to teraz dość niemożliwe. Coś chyba tu poszło nie po mojej myśli. E, koledzy widzę, że tutaj zaczynają przejmować moje, mm, moje pola ryżowe, więc zacznę to mieć tego ryżu coraz mniej oczywiście. O Jezus Maria, ich jest coraz więcej w ogóle, a ja cały czas tutaj jestem, no trochę chyba nie idzie po mojej myśli, przez to, że się zagadałem tak srogo. No wybaczcie, najwyżej zobaczycie sromotną porażkę i to, że można przegrać, bo czasami się pytacie, czy w tych grach w ogóle, które ogrywam, można przegrać. Można. No tak, mówiłem, jest to normal, no i na tym normalu tak naprawdę na komputer sprawuje się a, z, z tym ta sztuczne A I. <laughs> Sztuczne A I, Boże. No wiedziałem, żeby to piwko do tego filmiku nie jest właściwe. Okej. Spuścimy mu tu wciry. Widzicie, on uderzył właśnie głową o te krzewy. Zjemy jego czaszkę i zobaczycie właśnie transformację naszego generała w demona. No on już w ogóle się staje teraz napakiem największym ze względu na to, że on i tak już mógł wykonywać dwie akcje, no to teraz jeszcze jest demonem i jest w ogóle tutaj czerwony i buraczany i jest w ogóle rzeźnikiem wszechświata. Dobra, narzekamy trochę łucznikami, bo oni tutaj się sprawdzili poprzednio jak grałem. Zaczniemy wyciągać te jednostki z góry, no bo... O, jak widzicie, oni tutaj taki jest, o, o, please don't hurt me, robi takie trochę, ach, nie weź mi tu pan tą strzałą, nie strzelaj. E, I przez to właśnie wiadomo, że e, ta postać nie ma możliwości skontrowania naszego ciosu. Ha! Tak jest, to chciałem właśnie powiedzieć. Jest też możliwość właśnie ustawienia się w ten sposób, że e, przeciwnik nie ma możliwości kontry i to jest najbardziej optymalne e, rozwiązanie przy podchodzeniu przeciwnika. Oczywiście to, z której strony zadajecie cios, na pierwszy rzut oka nie wydaje się takie ważne. Ja w ogóle nie wiem, jak on sam się może leczyć. E, nie, wydaje się takie, no, średnio ważne, natomiast jak się okazuje, nie jest tak do końca. No nie ma tutaj tak jak w we wspomnianych Heroesach, tam bodajże było tak, że można było uderzać pod kątem, tam się zadawało więcej damage'u i tak dalej. Nie, nie, takiego wpływu tutaj nie ma, natomiast jeżeli postaci stoją przy tych krawędziach, to to, z której strony wy podejdziecie i jej strzelicie tam w pysk, no to już wtedy jest znaczące, ze względu na to, że masz po prostu większe szanse na to, że wypchasz go z tej mapy, a normalnie no to byś po prostu posłał go w jakieś krzaki, a to nie o to do końca chodzi. Ja tym mnichem trochę popędzę w tą stronę, bo tu widzę, że przeciwnik sobie zrespił łucznika, a tutaj jest jakiś generalnie problem z tymi kolesiami.
E, dobra, no muszę tutaj napierać do przodu. A mam dwieście ryżu, więc jeszcze myślę, że tutaj jednego ściągnę i może uda mi się uciec. Oni kontrują nieźle. Teraz trochę tak bez pomyślunku jakiegoś większego to zrobiłem, bo mogłem wepchać ich na te, na te krzewy. O! Ale dostanę łucznikiem, ale dobra, się uleczę, tutaj będę miał drugiego pana leczni-, le-, leczącego, a zdobycie tego, tej statui oznacza to, że ta postać lecznicza też od razu przestanie istnieć. Ona jest w ogóle pacyfistą, nie atakuje w ogóle, ona tylko i wyłącznie leczy. Jest to dość ważny element, żeby sobie zapamiętać. No nie będziecie mogli po prostu takim mnichem wykonywać jakichś ataków. Oj, kurczę, zamotałem się trochę. Nie, mam nadzieję, że przez te drzewa nie wylecę tam za mapę. No trudno, jeżeli nawet tak, to trudno. Bardzo proszę, zrobiliśmy sobie ścieżkę, a tam taka niespodzianka, bo jeszcze dwóch kolesi na górze na mnie czeka. <laughs> Zobaczymy, jak to się potoczy, jestem sam ciekawy, gra mi się trochę inaczej niż wtedy, więc jest ciekawie. No bo oczywiście jest tutaj możliwość mm, zdobywania punktów i ekspienia, bo tak pewnie się zastanawiacie, że te jednostki zawsze taki sam level mają. No, no my ekspimy tak naprawdę po wykonaniu tych misji, ale co te levele jeszcze da, co one dają, to tak nie do końca rozgryzłem, bo no mam trzeci level, no i mam wrażenie, że tak naprawdę za dużo się jeszcze tutaj nie zmieniło. Jakieś dzieci mi tu patrzą przez okno, wybaczcie, jak się z lęku tutaj zaglądają, a tu takie dantejskie sceny. <laughs> Dobra, widzicie, pan le, le, lecznik, <laughs> lekarz przestał istnieć. O Jezus Maria, oni tu narespili jeszcze więcej kawalerii, nie jest dobrze. <laughs> Dobre piwko. Dobra, wyleczmy naszego szeryfa. Muzyczka jest fajna, oprawa graficzna jest również w porządku, wszystko fajnie jest narysowane, bardzo mnie to ujęło tak naprawdę. Mając słabsze kompy pewnie też będziecie mogli sobie spokojnie to ograć, ze względu na to, że no cudów jakichś tutaj technicznych zastosowanych nie ma, fizyki z Physicsa nie ma, trzy D nie ma, <laughs> ale jest wszystko urokliwe i łapie za serce, oczy wasze będą się pewnie cieszyć przynajmniej trochę. No tutaj teraz mam mały problem ze względu na to, że no chyba, że tego da się przesunąć? Nie, już tego nie da przesunąć. Ze względu na to, że stoję przy krawędzi, no ale raz kozie śmierć. <laughs> Tutaj jeszcze dwie kawalerie na mnie czekają, więc no kurde, różowo nie jest na pewno. Okej, czy mogę gdzieś rzucić jakąś jednostką jeszcze, tak chociaż dla jakiejś hecy? Nie mogę, mam tylko sto ryżu? Nie mogę, skończyły mi się rozkazy. Następna tura.
No czarów jakichś wam specjalnie za dużo nie pokazałem, no wybaczcie, no taka mapa akurat nie ma tutaj za dużo jednostek, są tak naprawdę te standardowe, no ale im więcej w las, im dalej w las, tym więcej drzew, no a przecież też musicie coś sami odkryć, no bo co byście mieli za radochę z grania. To jest jakaś tam jedna misja, którą wybrałem ze względu na czas jej trwania, żebyście mieli też obraz, no bo myślę, że daje obraz znakomicie, pokazuje też, że nie tylko o samo naparzanie chodzi, ale też są jakieś inne obiektywy. Tak jak mogliście też poczytać, postaci zdają się mieć świadomość tego, że są w grze. Jeszcze ewentualnie wam pokażę jakieś inne otoczenie. Kurde, jeszcze łucznik z, z tym, z kolesiem z kataną. Ha, no jest tu jakoś różowo. Dobra, szybko przejmujemy im to pole ryżowe jeszcze. Tak dla hecy. Bo tu widzę, że jest gibko. Ten nam nie odda, więc go zabijemy od razu. Bardzo proszę. Wypchamy też tych medyków do przodu, bo tam może szeryf dostać man... Lanto? Lanto. <laughs> Manto. Lanie dostać po prostu może. Szybko się tutaj to dzieje. Ja w ogóle w końcu nie powiedziałem chyba, jaka to gra była na Game Boyu. Ta gra na Game Boyu to był Advance Wars. Tam były dwie części tego, możecie sobie popstrykać, <clears throat> nie mając <clears throat> Game Boya. <laughs> Ja ostatnią grę turową, jaką pamiętam, jaką grałem, to chyba było Final Fantasy Tactics i to jeszcze na P S P, bo na P S X gdzieś grałem, gdzieś tam pograłem, nie skończyłem nigdy. A w sumie też nie skończyłem na P S P. No ale tam jakoś tak, no gram, jakoś dzieje się to szybciej, nie mam możliwości zaliczenia drzemki tak naprawdę między tymi turami, a i to jest jakiś tam wyznacznik jakości dla mnie, bo ja mam tendencję spania grając w gry. E, nie tylko ja mam, <laughs> cześć Fury, e, nie tylko ja mam tendencję do spania grając w gry, Fury zasnął raz na, widziałem na streamie, <laughs> grał w Faster Than Light i grał <laughs> przez całą noc i wyłączył go o ósmej, bo się okazało, że zasnął przy kompie. Więc no jest to jakiś wyznacznik dla mnie też, że dzieje się to szybko, więc napieranko jest tutaj konkretne. O, it's called attack, attack, no bo trzeba tutaj poczyścić teren. O, nie trafiłem, kurde, wszystko przez te drzewo bambusowe, więc e, zrobi się mały problem, ale szybko go tutaj szeryfa uzdrawiamy, więc możliwe, że jeszcze nam się uda uciec. Dobra, jakikolwiek był, nie byłby wynik tej potyczki, nie jest on ważny, wyjdziemy z tej misji. Tak właśnie na szybko zdecydowałem, że pokażę wam jeszcze jedną tutaj w innym otoczeniu, więc zobaczycie, jak fajnie wygląda też las, las w deszczu. No i to nie jest misja, o którą mi chodziło, więc wyjdźmy z niej jeszcze raz. <laughs> To jest to? Tak, to jest to. To jest misja też dość fajna, ponieważ to tutaj fajnie fabularnie jest rozwiązane, możecie sobie też poczytać mm, śmieszne teksty.
No trochę jak Simsy gadają. A, jest to klimatyczne, pasuje to do całości. O, to co widzicie tutaj, to jest właśnie um, posążek, który powoduje przywołanie salamandry. Salamandra, tak jak wspomniałem, ciska fireballami i też przywołuje bóstwa, jak już ją napakujecie czaszkami, więc warto salamandrę mieć u siebie. Dobra, posprzątajmy najpierw tych delikwentów. O co tutaj chodzi? Chodzi mianowicie tutaj o to, że przyszykowano na nas zasadzkę. E, zasadzkę, która zacznie działać w momencie, kiedy przekroczymy tutaj e, granicę tego pieńka. Wychodząc za ten pieniek, uruchomimy tutaj panów łuczników i oni zaczną nam tutaj strzelać strzałami w kolana, a tego byśmy nie chcieli. Więc e, co trzeba zrobić? To tutaj to jest taki mus e, fabularny. Mm, trzeba przebrnąć na drugą stronę, żeby mieć tego salamandrę i on, żeby tutaj zażygał ich właśnie fireballami. To, co tutaj warto zwrócić uwagę, trzeba pilnować tego, żeby te jednostki parować ze sobą, żeby, żebyście widzieli te czerwone okręgi, ponieważ jeżeli ten koleś podje, podejdzie, a ten podjedzie i strzeli nam w dupę, nie wpadniemy wtedy do wody, więc jednostka zostanie pod naszą, do naszej dyspozycji, więc sam profit. Muzyczkę możecie posłuchać, fajne takie orientalne brzdąkanie. Chociaż ja wiem, czy to orientalne, no jest muzyczka fajna, tam cieszy uszy, nóżka drga mi wesoło, jak w to pykam, więc jest wszystko w porządku. No jak widzicie, tutaj jakiś koleś, który ma tutaj jak żuczek, ten hełmik, ściorał moją kawalerię. No nie wiem, czy dotrwam do tej salamandry w takim razie, no jakoś gra mi się zupełnie inaczej niż jak grałem w tą misję pierwszy raz. Jakoś tak niewyobrażalnie e, trudniej jakoś tak, nie, jakoś dziwnie jest, kurde, no. Ale to dobrze też o grze świadczy, bo no, ma wysoki w takim razie poziom replayability ze względu na to, że mm, no, gra rozgrywa się tę misję trochę inaczej, jest trudniej niż było na początku, mimo tego, że poziom trudności jest taki sam. Tutaj widzę, że koleś się właśnie napakował, zeżarł czachę, H P mu wzrosło. No oni się nie mają jak leczyć inaczej, więc y, tak też musiałem uczynić. Myślę, że osłabimy go tą strzałą, podjedziemy kawalerią i ścieramy żuczka. Kawaleria ma, jak widzicie, dość duży zasięg, więc jest to jednostka dość pożyteczna, no tak jak mówiłem, przydatna bardzo do walki podjazdowej. Nie wiem, czy to się tak fachowo nazywa, ja to tak nazywam. No, łucznicy nie mają za bardzo co robić, natomiast no, my musimy poczekać, aż ten koleś raczy do nas podejść. Mam nadzieję, że zdążę wam pokazać tą salamandrę. Nerwowo oglądam się za siebie, ponieważ no, jestem chwilowo sam w domu, stąd właśnie ten filmik. A jak nie będę sam w domu, to raczej nagranie będzie niemożliwe ze względu na to, żebyście mieli dużo ilości nieproszonych głosów, małych dzieci zwłaszcza, <laughs> na filmiku. A no nie chcieli, no, no myślę, że nie chcielibyście tego, mimo, mimo tego, że byłoby to fajne doświadczenie i dość oryginalne.
No ale ja bym chyba też nie miał możliwości nagrania, chyba żebyście <laughs> mieli pauzy takie, że gram, gram i odchodzę, bo tak bardzo często się zdarza. Stąd po prostu korzystam z okazji i nagrywam te filmiki, kiedy dom stoi pusty. Dobra. Łucznikiem, bo tu nie skontruję. Pozbyliśmy się wrażych tutaj przeciwników, wrażych, wrażych delikwentów. Obżremy się teraz czaszkami i ruszymy wesoło na drugą stronę po pana Salamandrę, którego wam pokażę i na tym skończymy nasze spotkanie. Hopsa, hopsa, wciągam czachę. Czaszkozalizm, nie, to taki kanibalizm, może by, mogłoby się tak nazywać, no mogłoby się tak nazywać, czemu by się miał nie móc tak nazywać? Wtupczają czachy, jak się okazuje, niby to początkowo jest obleśne dla wszystkich, a potem się okazuje, że armia wroga robi to samo. <laughs> Więc no takie obleśne chyba w końcu nie jest. Swoją drogą ciekawe, jak te czaszki jedzą czaszki i gdzie te czaszki, jak już zjedzą, trafiają. No ja widzę, że tutaj latają, ale nie wiem, czy to jest symbolika, czy po prostu one faktycznie wtedy zaczynają latać magicznie koło naszych jednostek. No nie wiem. No w każdym razie jedzą, żeby być zdrowymi, no bo wiadomo, że czaszki zawierają dużo wapnia. Właśnie przejechaliśmy na drugą stronę, poza zasięgiem łuczników i nawiedzamy statuę salamandry. Więc już w kolejnej kolejce będzie salamandra. Pokażę wam puszczenie firebola. I to będzie koniec, tak jak już mówiłem. No, generalnie jak myślę, gra się spoko. Nie wiem, jak się gra na padzie, jakoś tak nie przekonałem się, żeby to włączyć. Natomiast to grywam na klawiaturze, co jest tak naprawdę dziwne w moim przypadku, ale też świadczy o tym, że gra się całkiem nieźle. Puszczamy żygi i fireball poszedł i teraz trzeba ich wykończyć, więc chwilę to potrwa. To myślę, że nie ma co przedłużać. To byłoby na tyle. Mówi do was Nitek, to było Skulls of the Shogun. Jeżeli cierpicie na głód strategii turowych, jest to, myślę, dość fajna rozgrywka, mimo tego, że no ja jakoś turówki specjalnie nie gram. Także myślę, że jest też taki czas, kiedy nic nie wychodzi i spokojnie możecie po to sięgnąć. To byłoby tyle.